Siemano mordeczko! W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie dziwne eksperymenty naukowe z TikToka. Sprawdzimy, czy działają, czy na przykład to ma prawo bytu, to ma prawo bytu, czy to ma prawo bytu. Zaczynając od płynnego dymu. Do pierwszego eksperymentu w dzisiejszym odcinku będziemy potrzebować folii aluminiowej, zapalniczki, zapałek oraz ołówka. I zapomniałbym o najważniejszym, zamrożona szklanka. Jak widzicie, jest dosyć mocno zamrożona. Folia aluminiowa, cyk. Do środka ołóweczek. Do środka ładujemy trochę zapałek, my damy trochę więcej niż tam w eksperymencie. Ok, i w takim oto sposobem właśnie zawijamy to. Ten ołówek jest nam potrzebny tylko po to, żeby w sumie trzymać to zawinięcie, więc nie ma z tym problemu. Zawijamy, odrywamy, dowijamy do końca i nasza konstrukcja powinna być gotowa. Górę oczywiście sobie zamykamy, tak żeby dym nam nie uciekał górą, a leciał tylko do szklanki. Wyciągamy ołówek do szklaneczki i podpalamy zapalniczką. Mam nadzieję, że to nie wybuchnie czy coś. I uwaga, okej. Poszedł ten dym czy nie? Poszedł. I uwaga, spróbujmy go wylać. No leje się ewidentnie, ale coś mało tego dymu. Nie tak jak tam, spróbujmy to zrobić jeszcze raz.
Nie masz niżej tu?
O, dobra, teraz się to udało. I uwaga, wyrzucamy to, ale gorące. I lejemy na ziemię dym. O tak, zobaczcie. Nic nie mówię, żeby nie dmuchnąć, ale dym leci na ziemię i przykleja się aż do ziemi, zobaczcie. I jest to mega fajne i satysfakcjonujące. Jeszcze coś zostało? Nie, chyba nie. Lecimy do kolejnego eksperymentu. Jeżeli tego typu odcinek Wam się podoba, to oczywiście łapa w górę, sub z dzwonem, a pod ostatnim odcinkiem kara dla mnie to 3 stówki dla Was i wygrywa je ta osoba z komentarzy. Więc subskrybuj kanał, łapa w górę, sub z dzwonem, żebyś nie przegapiła stówki jak ten delikwent. Drugi eksperyment w dzisiejszym odcinku zobaczyłem na TikToku i wygląda on w następujący sposób. Pani wzięła jedno jajko i pod kranem unosiło się, ale to nie wszystko, bo dodatkowo dodawała barwniki i wyglądało to naprawdę świetnie. Ja spróbuję to powtórzyć, ale uważam, że no trochę mnie robią w bambuko tym, nie? Sprawdźmy, odkręćmy wodę. Woda musi być zimna i odkręcona na maksa i uwaga! Nie, to nawet nie wygląda tak jak tam. No nie, no nie ma opcji, to jajko się zbiło? Zbiło się. Dobra, weźmy jeszcze jedno i spróbujmy. Nie czuję, żeby w ogóle ciężar mi... Może przy samej górze spróbujemy. Uwaga! Jajko wypłynęło. Wydaje mi się, że nie ma co więcej marnować jajek i wody, z racji tego, że to chyba nie działa. Tam w komentarzach chyba piszą, że to jakaś żyłka czy coś. Wydaje mi się, że niestety ten eksperyment musimy obalić i lecieć do następnego. Kolejnym eksperymentem będzie to eksperyment, który również zobaczyłem na TikToku. Wygląda on tak, gdzie pan stawia na wykałaczce widelce złączone ze sobą. Kiedyś mi to w ogóle tata pokazywał, dlatego wiem, że to jest możliwe i że to będzie raczej potwierdzone. Bierzemy wykałaczkę, Mamy elegancko, ja tu akurat użyję łyżki i widelca i wkładamy łyżkę. Od razu mówię, że z łyżką jest, miałem powiedzieć, że łatwiej, ale nieważne. Wkładamy w środkowy ząbek i zobaczcie, podnosimy sobie. Zobaczcie, jak to wygląda. I w tym momencie okazuje się, że możemy to nawet postawić na szklance. I zobaczcie, nie ma prawa... Mi się kopnąłeś w stół przy odchodzeniu, wiesz o tym. Czekajcie, niech się uspokoi. O! I zobaczcie, dwa widelce, a w zasadzie łyżka i widelec wiszą na wykałaczce. A powiem wam więcej, tylko polecę po zapałki. Zobaczcie, odpalamy zapałkę i podpalamy tą część, aż nam się spali do końca. I zobaczcie, ta wykałaczka dalej utrzymuje ten widelec. Spali nam się aż do tego momentu, zgaśnie i widelec z łyżką stoją na dosłownie części wykałaczki. Zobaczcie, teraz możemy to ruszyć. O, a w ogóle nie wiem, czy ktoś z was w ogóle używał kiedyś zapałek, bo one nie są modne, ale tu były takie zagadki. Zobaczcie, przełóż jedną zapałkę. Kto jako pierwszy rozwiąże tą oto zagadkę w komentarzu, dostanie ode mnie stówkę. Odpowiedzi wysyłajcie na mojego Insta tam na dole, a my lecimy do kolejnego mitu. Do kolejnego eksperymentu będzie nam potrzebny lód, butelka wody i sól jakaś gruboziarnista. Tak jak widzicie w tym momencie na ekranie, pan po 5 minutach w lodzie z solą gruboziarnistą uderza butelką o blat i woda zamienia się w lód. Ja to sprawdzę, także tak jak on od samego początku wrzucamy cały lód do miski, zasypujemy go jakąś taką ilością soli.
Więcej.
Więcej tej soli niech będzie. Do tego elegancko wkładamy butelkę do środka, dokładnie tak samo jak na filmiku, i zasypujemy kolejnym lodem i zasypujemy butelkę jeszcze większą ilością soli. Uwaga, czas start! I czekamy 5 minut. A w tym czasie przejdziemy do kolejnego eksperymentu, którym możecie sprankować na przykład swoich znajomych, a pokażę wam jak. Kolejny eksperyment będzie bardzo ciekawy z racji tego, że przebijamy właśnie naszą butelkę takimi oto pineskami. W różnych miejscach, również tymi samymi pineskami. Za chwilę pokażę wam, o co chodzi. Ja ją przebiłem 3 razy i tutaj dzieje się magia. Zobaczcie, jak wyciągniemy te pineski, nie naciskając raczej butelki. O, raz, dwa i trzy. To zobaczcie, jak naciśniemy, no to wiadomo, że woda nam się wyleje, natomiast nie naciskając, ta woda nie będzie lecieć.
Hej!
Możecie ją wytrzeć i dać na przykład koledze, żeby się napił. A cały trik polega na tym, że jak odkręcicie butelkę, to woda po prostu zacznie się lać ciurkiem, niezależnie od tego, czy ją ściskacie, czy nie. W momencie zakręcenia nasze kapanie ustaje, odkręcamy i zobaczcie, ja jej nie naciskam, może ją po prostu postawię gdzieś. Ja jej nie naciskam w żaden sposób. Zakręcamy butelkę i woda przestaje kompletnie lecieć, więc jest to dosyć śmieszny prank na znajomych. Zawsze można Klaudię oblać.
Ej!
<laughs>
Weź, no przestań! Lany poniedziałek się skończył!
Słuchajcie, nasza butelka stoi w soli już 5 minut i 25 sekund, więc wyciągamy. Dokładnie tak jak tam na filmie. Nie wiem, ona w sumie nawet nie jest zimna. Sprawdźmy, czy po uderzeniu w ziemię zamarznie.
No, nie zamarzła, więc chyba 5 minut to jest za krótki czas na zamarznięcie butelki. Do kolejnego eksperymentu będzie potrzebna mała miseczka, soda z cukrem oraz piasek. No i zapalniczka i łyżeczka. Wyjdzie z tego, nie wiem, homunculus czy coś takiego.
Homunculus.
Nie wiem, ale kto pamięta homunculusa, zostawia łapkę w górę i pisze w komentarzu. W każdym razie bierzemy łyżeczkę piasku, sypiemy do tej miski, ciach. I do tego wymieszaną sodę z cukrem również sypiemy do tej miski. A wezmę trochę więcej, bo tak. Zapalarka i uwaga, cyk. Coś się dzieje, czy się nic nie dzieje?
To jest chyba jakiś bait.
Coś się zaczyna dziać. Coś tu powstaje, ale na pewno nie to, co tam na filmiku. Czekajcie, przyniosę grubsze działo. Podpalamy
No spal mi sosierkę.
i zobaczmy, co teraz się stanie.
Oby nie moja sosierka.
Generalnie coś powstaje, no ale to na pewno nie jest to, co tam, że sobie tak fajnie rosło. Nie wiem, sprawdźmy to może jeszcze raz na jakiejś innej mieszance, bo nie mam pojęcia, dlaczego to nie działa. Dobra, słuchajcie, próba numer 2 na nowych składnikach. Podgrzewamy. No niby coś tam się zaczyna, ale nie chce się to scalić, więc nie będziemy ryzykować, bo popalimy obrusy i tego, a to jest mega gorące. Gasimy i idziemy do następnego eksperymentu. To nie działa, nie wiem dlaczego. W kolejnym eksperymencie spróbujemy naładować telefon tą oto baterią,
Najtańszą z Auchan.
ładowarką samochodową i kluczem. Nie pytajcie, po co jest potrzebny klucz. W każdym bądź razie widziałem to na TikToku, wy pewnie gdzieś to tutaj widzicie. Telefon niby ładuje. Zobaczmy, czy naładuje mój. Podpinamy do ładowania. Cyk. Powinno wszystko śmigać. Telefonu nie ładuje, no bo co ma w sumie ładować, jak do niczego nie jest podpięte, nieważne. No i próbujemy tą bateryjką naładować. Wedle poradnika wcisnąć do końca ładowarkę i z tej strony przyłożyć klucz. I zobaczmy.
Chyba nie działa.
Chyba nie działa. Może z drugiej, może to odwrotnie miało być, że tu ładowarka, tu klucz. Jeszcze raz, tu ładowarka i tu klucz. O! Ładowało się coś!
Nie, coś się odpaliło, ale nie wiem.
Przez chwilę chyba. Jeszcze raz spróbujmy. Halo?
Coś tu nie gra.
Panie ładowarko? Dobra, słuchajcie, przez chwilę nam się ładował, więc musi to działać. Próbujemy. Ja jeszcze sobie dokładnie sprawdziłem. Patrz! Ładuje się! Ładuje się! 42%!
Ja, mamy to!
Mamy ładowanie telefonu z baterii, ładowarki samochodowej i klucza. Pewnie ten klucz przewodzi jakoś prąd, bo on się zrobił ciepły. Bateria też się zrobiła ciepła, więc nie próbujmy tego, można tak zrobić. I co? Lecimy do kolejnego eksperymentu. Kolejny eksperyment to impregnat do butów, piasek i woda. Na TikToku pokazują, że jeżeli spsikamy ten piasek impregnatem, no to wtedy wrzucając go do wody, on nie będzie nam w ogóle mógł, tylko będą robiły się takie grudy. Tak jak widzicie w tym momencie na ekranie. Niektórzy zabarwiają go jeszcze na niebiesko, ja to zrobię normalnie, bo nie mam farby, albo nie chce mi się czekać, żeby ten piasek wyschnął, więc po prostu spsikamy normalny piasek. Wysechł czy wyschnął?
W wysechu.
Wysechł, nieważne. Spryskujemy impregnatem.
Okej, chyba wystarczy. No i teraz, ło, śmierdzi.
Fuj.
I próbujemy wsypać ten piasek z impregnatem do wody. I uwaga, czy coś się wydarzy? No chyba <laughs> się nic nie wydarzyło. Może więcej tego impregnatu dajmy.
Nie żałuj sobie.
I uwaga, wsypujemy. No nie wiem, nic się nie wydarza, ale sprawdźmy, czy wyjmie... A, okej. Nie no, jest mokry, ewidentnie. <laughs> No miało to chronić przed tym, żeby piasek nie robił się mokry i żeby robiły się takie grudy, tak jak widzicie tutaj. No ale jestem w szoku, że tak się nie stało, więc lecimy do kolejnego. Reakcję Coca-Coli z Mentosami na moim kanale już znacie, bo robiłem z tym mega dużo rzeczy, natomiast dzisiaj soda, Coca-Cola i balon powinna spowodować wystrzał balona, tak jak widzicie tutaj na TikToku. Odkręcamy kolę, sypiemy, okej, jak najwięcej. I teraz jak najszybciej zakładamy balon. Dobra. I zobaczymy, co się stanie. Gdzieś ewidentnie ucieka ciśnienie, więc idziemy po kolejną kolę. Dobra, zastosujemy troszeczkę inną taktykę. Nasypiemy sody do balona, tak aby na początku nie wpadała nam do coli. Na stole będzie nam łatwiej to założyć, więc zrobimy tak. Okej, i idziemy na miejsce startu. Przechylając balonik powinno wszystko wylecieć. Lecimy. 3, 2, 1, odpalamy. O! Nie!
Nie.
Czemu?
To było dobre, tylko trzeba usztywnić jakąś butelkę.
Teraz zrobiliśmy konstrukcję, która nie powinna paść i uwaga, 3, 2, 1, wrzucamy. Ło, ło,
Ale rośnie!
ucieka gdzieś ciśnienie chyba.
Kola do środka znowu.
No i co jest? Halo? Ile coli jest w środku? Zobaczcie, ile coli jest w środku, to miało się tak stać.
Czy ty jesteś nienormalny?
<laughs> Nie ubrudziłem się, tylko trochę. <laughs> Lecimy do kolejnego eksperymentu. Przed nami w kolejnym eksperymencie dwa na pozór identyczne balony. Jednak nie do końca to jest prawda, bo jeżeli podpalimy tego, to po prostu pęknie. Więc gdy podpalimy tego, też powinien on pęknąć. Natomiast zobaczcie, to... Okej, czyli to nie działa. Byłem w 100% przekonany, że to działa. Sprawdźmy to na jeszcze jednym balonie z wodą. Dobra, i zobaczmy. Teraz faktycznie lepiej to działa. Jest więcej wody i no i może to nie był jednak prank, nie?
Balon zrobił się od spodu czarny.
Okej, faktycznie balon zrobił się od spodu czarny, ale w ogóle nie jest ciepły. Tak jakby ta woda totalnie denajowała ten ogień. Zobaczcie. Nie wiem, czy da się przesadzić. Na pewno się da, bo zobaczcie. Widzicie, co tu się dzieje?
Boże, weź palnik.
Ja mogę te... O, no palnikiem by było ciekawie. Też palnik chyba ma za dużą temperaturę. No, tak jak widzicie, jednak możemy tu potwierdzić, że można tego balona przypalić, no bo ewidentnie tu jest przepalone. Natomiast jak przyłożymy tu, Wszystko poleciało mi na nogi. <laughs> Nieważne, widzowie, do kolejnego eksperymentu. Następny eksperyment to ten, który widzicie na ekranie. Pod wpływem płynu do naczyń na mleku farby rozlewają się w bardzo satysfakcjonujący sposób. My próbujemy to zreplikować, także mleczko na talerzyk elegancko lejemy. Czemu to mleczko jest takie?
No bo jest bez laktozy.
No dobra, nieważne. Elegancko. I teraz farbki. Jakieś fajne kolory, takie, żeby nam pasowały. Zakrapiamy kolorki do naszego mleka. Tu żółty i dobra. Sprawdźmy, czy to działa. Prawdopodobnie nie, ale zobaczmy. Mieszamy naszą wykałaczkę tutaj elegancko wpłynie do naczyń i uwaga, proszę zobaczyć z bliska, co się wydarzy. O, patrz, faktycznie! Widzisz to? Kolor się rozciąga, tylko zróbmy tak. Ej, no działało to przez chwilę. No nie no, to działa tylko przez sekundę to działało. Czy jak wleję tak, to zadziała?
No co ty robisz?
Na środeczek dajemy kolory. Jeden, drugi kolor, trzeci, trochę pomieszałem, czwarty, żółty, okej, dawaj go. I uwaga, maczamy w płynie do naczyń i sprawdzamy, czy działa po raz, uwaga, no trochę się jakby rozeszło, ale chyba nie o to chodziło. Siu, działa, widzowie! Nie, no dobra, no to no nie o to chodzi, no nie wiem, co jest nie tak. No dobra, widzowie. To by było na tyle, trochę tych eksperymentów dzisiaj przerobiliśmy. Jeżeli chcecie więcej eksperymentów, to każde 1000 łapek w górę to jeden eksperyment więcej w kolejnym odcinku. Łapa w górę, sub, dzwonek, wpadajcie do Klaudii, trzymajcie się, do zobaczenia. Elo!